Dzień dobry kochane, zapraszam na przegląd nowości do Action. Zaczynam od produktu, który dzisiaj pojawił się w sprzedaży. Są to samoprzylepne płytki ścienne za siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W opakowaniu znajdziemy cztery sztuki i dostępne są dwie wersje kolorystyczne. Mamy butelkową zieleń, która myślę, że na pewno Wam się spodoba, oraz połączenie drewna z imitacją kamienia. Te płytki nadadzą staremu pomieszczeniu świeży i nowoczesny wygląd i wystarczy, że zdejmiemy warstwę ochronną i je przykleimy. Wymiar jednej płytki to trzydzieści na dwadzieścia trzy centymetry. Zostawiam Wam również szczegółową informację na temat tego, gdzie możemy je przykleić. No i same zobaczcie, jak pięknie będą prezentowały się na przykład w łazience. Te stoliki już kiedyś były dostępne w sprzedaży, natomiast teraz pojawiły się w nowej wersji kolorystycznej i w mojej opinii będą pięknie wyglądały w salonie. Tutaj zostawiam Wam również ich wymiary, a za taki zestaw zapłacicie niecałe siedemdziesiąt złotych. Teraz zabieram Was na dział kuchenny i chcę Was poinformować, że do sprzedaży powróciły te wspaniałe kubeczki na kawę od marki Ambition. Mają one czterysta mililitrów pojemności, są z dodatkiem złotych wykończeń i kosztują niecałe czternaście złotych za sztukę. Możemy je myć w zmywarce, natomiast przez ten złoty element nie nadają się do mikrofalówki. Kupicie je w kolorze różowym, zielonym, turkusowym oraz białym, więc myślę, że dla każdego coś dobrego. I przy okazji oczywiście zachęcam Was do darmowej subskrypcji mojego kanału, dzięki której jako pierwsze dowiecie się o nowościach w Action. A teraz chcę Wam zaprezentować nowe poszewki dostępne w trzech konfiguracjach kolorystycznych. Te poszewki są złączone z trzech materiałów i wyglądają niezwykle nowocześnie. Mają standardowy wymiar czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Pod spodem jest taki tradycyjny welurowy materiał, a za sztukę zapłacicie niecałe piętnaście złotych. Znalazłam również podkładki na stół w takim iście jesiennym klimacie. Kosztują sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy i są wykonane ze skóry ekologicznej. Do wyboru mamy kolor oliwkowy oraz kolor tofi. Wymiar takiej podkładki to trzydzieści na czterdzieści pięć centymetrów i w mojej opinii będzie ona świetnym uzupełnieniem wszystkich jesiennych dekoracji na Waszym stole.
Chciałam Was również poinformować, że do sprzedaży powróciły karnisze w takim drewnianym stylu. One kosztują niecałe dwadzieścia pięć złotych. Są to karnisze wysuwane i ich maksymalna długość to dwieście dziesięć centymetrów. I dzięki takiemu karniszowi łatwo i szybko zawiesimy zasłony. Na dziale ze środkami czystości pojawił się również nowy odplamiacz od marki Vanish. Kosztuje dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów pojemności i jest to odplamiacz w sprayu, który w szybki i łatwy sposób usuwa nawet najtrudniejsze zabrudzenia. Jeżeli miałyście przyjemność już go testować, to dajcie znać w komentarzu, czy warto jest go kupić. Ja uwielbiam czytać Wasze recenzje, one naprawdę bardzo pomagają w zakupach zarówno mi, jak i pozostałym widzom. No a przy okazji oczywiście z całego serca dziękuję Wam za każdą łapkę w górę, naprawdę ma to dla mnie ogromne znaczenie. I chciałam również zwrócić Waszą uwagę na nowe klamry do włosów dostępne w trzech kolorach. Za sztukę zapłacicie niecałe cztery pięćdziesiąt. W oko wpadł mi również taki mop do podłóg od znanej i lubianej marki. Zapłacicie za niego niecałe pięćdziesiąt złotych. Ma on sto czterdzieści centymetrów długości oraz obrotową głowicę o trzysta sześćdziesiąt stopni. W zestawie jest również ściereczka z mikrofibry, którą możemy prać w pralce w temperaturze do czterdziestu stopni. Ten mop szybko i łatwo wyczyści wszystkie rodzaje podłóg, a dodatkowo bez wysiłku dotrze do każdego zakątka. Do sprzedaży powróciły również suszarki do naczyń w szarym kolorze. One kosztują dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, a ich wymiar to trzydzieści dziewięć na trzydzieści dziewięć centymetrów. Nadają się zarówno do sztućców, szklanek, miseczek i talerzy. A za niecałe dwa pięćdziesiąt możemy również kupić rękawiczki gospodarcze w żółtym kolorze. Są dostępne w kilku rozmiarach. Myślę, że taki produkt zdecydowanie zawsze warto jest mieć w swoim domu. W nowościach znalazłam również drapaki dla kotów w naprawdę ciekawych wzorach. Kosztują niecałe trzydzieści złotych, mają dwadzieścia osiem centymetrów wysokości oraz prawie dwadzieścia sześć centymetrów średnicy. Dostępny jest wzór z szarym kotkiem oraz brązowym misiem i jak widzicie, są one wykonane z materiału boucle. A tutaj bardzo proszę jeszcze drapak w kształcie palmy za niecałe trzydzieści pięć złotych. Ten produkt bardzo szybko zniknął z półek, podobno jest fenomenalny, ale oczywiście jeżeli miałyście przyjemność go testować, to dajcie znać, co o nim sądzicie. Jest to zestaw kulek do odświeżania butów, za który zapłacicie osiem złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Wystarczy, że taką kulkę przekręcimy, wsadzimy do buta, no i możemy już się cieszyć przyjemniejszym zapachem. A na dziale odzieżowym w Action możecie również kupić skarpetki od marki Kappa.
Są dostępne zarówno takie klasyczne stopki, jak i wyższe skarpetki sportowe. Za zestaw trzech par zapłacicie trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Są one dostępne w białym oraz czarnym kolorze i kupicie damską wersję od rozmiaru trzydzieści pięć do rozmiaru czterdzieści dwa, a męska wersja jest dostępna od rozmiaru czterdzieści trzy do rozmiaru czterdzieści sześć. Na dziale kosmetycznym dostępne są zestawy oczyszczające do ciała i twarzy. Są to zestawy czteroczęściowe, za które zapłacicie jedenaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Ten produkt idealnie sprawdzi się do usuwania martwych komórek skóry oraz oczyszczania porów, a w zestawie znajdziecie między innymi myjkę do ust, twarzy oraz ciała. Znalazłam również nowy zestaw błyszczyków do ust od marki Max and More. W zestawie znajdziecie trzy sztuki, za które zapłacimy niecałe dziesięć złotych. Zostawiają one wysoki połysk, dostępne są trzy wersje kolorystyczne i te produkty mają wegańską formułę. Również chcę zwrócić Waszą uwagę na te świetne lusterka z dodatkiem oświetlenia L E D. Kosztują jedyne osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, więc jest to świetna okazja cenowa. Mają dwa tryby światła, są również ze składanym stojakiem i działają na trzy baterie, które należy oczywiście kupić osobno. Te lusterka kupicie w białym, czarnym oraz różowym kolorze. Myślę, że te nowe pędzle do makijażu również Was zainteresują, ponieważ kosztują tylko czternaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Mamy trzy pędzle do makijażu twarzy oraz trzy pędzelki do makijażu oka, a całość również jest uzupełniona w świetne etui, które idealnie sprawdzi się w podróży.
A na końcu chciałam Wam pokazać totalny hit. Jest to mini atomizer do perfum za dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kupicie go w srebrnym, różowym oraz czarnym kolorze. Idealnie sprawdzi się w podróży, ale możemy również go wrzucić do torebki. Pełna butelka starcza na aż osiemdziesiąt rozpyleń. Kochane, to wszystko w dzisiejszym przeglądzie. Oczywiście jutro idę na kolejne łowy, tak więc mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!